Małe miasteczko Lalibela leży sześćset pięćdziesiąt kilometrów od stolicy Etiopii, Addis Abeby.
Safe as it's a, a semi-tropical zone.
Jest ze mną Belej, przewodnik, który jest dumny z kuchni i kultury swojego regionu. Oprowadzi mnie po okolicy i zapozna mnie z etiopskim jedzeniem i ulubioną lokalną rozrywką – piciem kawy. Jak w wielu innych krajach, picie kawy w kawiarniach łączy ludzi. W Etiopii, kolebce kawy, nie może być inaczej.
Everybody comes here for at least two, three cup of coffee a day.
Każdy wypija dwie albo trzy filiżanki dziennie.
So very typical and
Kiedy zdamy sobie sprawę, że dwadzieścia procent Etiopczyków ma związek z przemysłem kawowym, zrozumiemy, dlaczego ten napój jest tak ważny.
Duetu Buna. So people are out having salt with their coffee?
Pijecie kawę z solą?
indeed very typical thing in uh, our area is putting a little salt in the coffee, which has a nice flavor.
Tak. To typowe dla naszego regionu. Szczypta soli wzbogaca smak.
Okay, I'll try.
Spróbuję.
It's interesting. A little salt almost gives it a sweeter taste.
Ciekawe. Sól dodaje słodyczy.
How do you say salt?
Racja. Jak po etiopsku jest sól?
Chow? I like my coffee with chow.
Ciao.
Not not chow.
Lubię kawę z ciao. Nie ciao, tylko ciao.
Not chow, but uh, with chow, with a little, with a little bit of salt.
Czyli z solą.
You're born, raised in Lalibela.
Wychowałeś się w Lalibeli?
What's been the biggest change?
Tak. Co się zmieniło?
And the population has been increased, I would say, in the last twenty years from six, seven thousand to thirty-five thousand already.
W ciągu ostatnich dwudziestu lat liczba mieszkańców wzrosła z siedmiu do trzydziestu pięciu tysięcy.
Wow. It's all because people move from the mountains for a better life, better school, will have the opportunity to work in the tourism sector.
Ludzi przyciąga tu wizja lepszego życia i lepszych szkół. Mogą pracować w turystyce.
Right.
Więcej ludzi to również pewne wyzwania, takie jak konieczność rozwoju infrastruktury i przestrzeni publicznych.
And what are all these men doing?
They're having a meeting here.
Co oni tu robią?
You can see a chairman sitting
A meeting for...
Spotykają się.
in the middle.
W środku siedzi przewodniczący.
Is he like the mayor?
Absolutely, I would say not the mayor uh, of the town.
Ktoś taki jak burmistrz?
And this is like social organizations, associations.
Nie, to coś w rodzaju organizacji społecznej.
We have religious events, funerals, meetings,
Mamy wydarzenia religijne, pogrzeby, spotkania, dyskusje
It
discussions among
rodzinne.
all happens here,
families. It all happens here,
Wszystko dzieje się tutaj.
under this tree.
Pod drzewem.
right under the tree. This tree is like very important for people in Lalibela and people who live in the mountains.
To drzewo jest ważne dla mieszkańców Lalibeli i ludzi, którzy żyją w górach.
So this is kind of like the town hall.
To coś w rodzaju ratusza.
Is this downtown Lalibela?
Yeah, absolutely. We're very close to the downtown and close to the churches.
To centrum Lalibeli? Jesteśmy niedaleko centrum i kościołów. Tutejsze dzieci muszą godzić szkołę z pracą. Wielu uczniów pracuje przed lekcjami albo po nich.
How are you, sir?
Cześć.
Is this your shop?
To twój sklep?
So what, you work here after school?
Tak. Pracujesz tu po szkole?
Uh, you're a student.
Tak, uczę się.
So what time do you go to school?
Na którą chodzisz do szkoły?
Two shifts. So you go in the morning, and then in the afternoon you work here.
Mam dwie zmiany. Czyli idziesz rano, a po południu przychodzisz tutaj. Dzięki temu mają szansę na lepszą przyszłość.
And, and what would you like to do when you grow up?
Kim chcesz zostać?
I wanna become a civil engineer.
Inżynierem budownictwa.
A civil engineer.
I can help
Right.
Mógłbym pomagać ludziom i zarabiać pieniądze.
Right.
Water engineer.
You want to be a water engineer.
Inżynierem wodnym.
Very nice. Right here in Lalibela?
Naprawdę? W Lalibeli? Tak. W takim małym miasteczku dobre wykształcenie jest najważniejsze. Dzieci z Lalibeli wiedzą, że w szybko rozwijającym się regionie potrzeba wyszkolonych pracowników. Rozmawialiśmy z dziećmi, które wykonywały codzienne obowiązki. Piętnastoletni chłopiec zbiera nawóz i drewno dla swojej rodziny, a jego ośmioletnia siostra nosi pranie nad rzekę, godzinę drogi w jedną stronę.
So he go to school in the morning,
Right.
Chłopiec chodzi do szkoły rano
four hours.
Uh-huh.
na cztery godziny, a po południu pracuje.
In the afternoon, he, he will have to work for a couple of hours in the evening.
Wow. Oh, wow, this is heavy.
And carrying this and at the same time,
Ciężkie. Musi to nieść,
Right.
looking after <laughs> your cattle is another hard work.
jednocześnie prowadząc bydło. To trudna praca.
Bele wanted me to, I guess, understand how hard the kids work, but also how they are committed to school.
Belej chciał mi pokazać, jak ciężko te dzieci pracują i jak ważna jest dla nich szkoła. Dotarliśmy do małej wioski, w której zobaczę, jak przygotowuje się słynną mieszankę przypraw berbere.
First thing, they wanted to toast the cloves. Wow, just a few minutes over a, an open
Yeah.
Najpierw praży się goździki, po kilku minutach nad ogniem nabierają intensywnego aromatu.
flame, toasting it really gets that intense clove flavor. Then it's all about taking the stems off the red chilies.
Potem urywa się łodygi od suszonych papryczek chili.
Remove the stem.
The seed and the pepper.
Okay, seeds and all stay on.
Usuwamy.
Okay, so everything goes in this?
Nasiona muszą zostać. Wrzucamy do środka.
The whole thing.
The whole thing, yes.
Wszystko?
Okay.
You grind it like slowly, slowly, until it goes down.
Musisz powoli ucierać. Do samego dołu.
She's laughing at me already.
Śmieje się ze mnie.
So you get top to bottom. Yes. You get it.
Ah, so this is like my workout.
Yeah.
Złapałeś. To mój trening.
Woo. You know? Yeah, more, more.
Jeszcze?
They want you to, to do more.
Jeszcze trochę.
All the spices go in.
I reszta przypraw. Dodajemy imbir, nasiona kozieradki, cynamon, kmin, kolendrę, nasiona cebuli i prażone goździki.
እሳቸው ሊያስታውሱ ይችላሉ። አንተ ባታ
I'm done.
Już nie mogę.
We gotta put it in?
Mam to wrzucić?
Okay. Here. Oh, like this?
W ten sposób?
Ooh. Ah, you gotta like really do like...
Robisz zamach.
<laughs>
Teraz już wiem.
Okay, so I gotta man up. I gotta do like this. Like this.
Good? So this gets put through a sieve, and that's your barbare.
Dobrze? Przesiewamy i powstaje berbere.
Yes. And then all the large pieces, everything goes back in, and it gets pounded more.
Większe kawałki wrzuca się z powrotem i rozdrabnia.
That's it.
And that's it.
That's it. Then you'll have your berbere.
Zgadza się. I masz berbere.
So I'm gonna taste a little bit.
Yes.
Spróbuję.
Bele wanted me to come and see how traditional berbere was made.
Belej pokazał mi, jak przygotowuje się tradycyjną mieszankę berbere.
The Ethiopians put it on so many different dishes, and I would say it probably works on some Italian dishes to give it that nice ethnic hit.
Etiopczycy dodają ją do wielu dań. Włoskim potrawom mogłaby dodać etnicznego aromatu. Belej opowiedział mi o zmianach, jakie zaszły w tej okolicy.
And would you say it's kind of like a new subdivision here in uh, Lalibela?
To część Lalibeli.
Uh, all of these houses has been built here in the last couple of years.
Wybudowano te domy w ciągu ostatnich kilku lat.
I bought my land about six years ago.
Ziemię kupiłem sześć lat temu.
Used to be cheap back then because this used to be fields, like farm fields.
Mało zapłaciłem, bo były tu tylko pola uprawne.
Right. So there was no houses at all in this part of the town.
W tej części miasta nic nie było.
These are all settlements. So this,
W końcu zobaczę, jak się robi injerę. To podstawowy element etiopskiej kuchni. Z miłki abisyńskiej robi się mąkę. Żona Beleja, Tisema, pokaże mi tę metodę.
so this is teff flour, water, a little bit of yeast.
To mąka z miłki abisyńskiej z wodą i odrobiną drożdży.
For three days, you let it ferment, and it becomes that.
Fermentuje przez trzy dni i powstaje coś takiego. Jadłem injerę o delikatnym smaku, a także kwaśną. Wszystko zależy od czasu fermentacji mieszanki.
This goes like that, and it cooks fairly quickly.
Przykrywamy, zaraz będzie gotowa.
Oh, wow. Okay. And that's injera. Wow. Do you fold it?
I mamy injerę.
Is it? It's beautiful. Oh, that's nice.
Składa się ją?
You gotta grease, grease the tray.
Piękna. Dobra. Smarujemy tacę tłuszczem i rozlewamy.
And now start end from the end. Uh-oh. Uh-oh. Okay. Ooh, be careful. <laughs>
Ostrożnie. Zjedliśmy injerę z soczewicą, cebulą, imbirem i kurkumą.
This is Gursha
To gursza.
for feeding someone, a person we love and a guest coming to visit us.
Karmienie osoby, którą kochamy, albo gościa.
Thank you.
Gursha to you.
And my friend, Gersha for you.
Gursza dla ciebie
Thank you.
i dla ciebie, przyjacielu.
And you have a little son,
Masz synka,
Yeah, who's three months old now.
three months old. Lovely.
trzymiesięcznego.
And so you have a lot of optimism for his future here in Lalibela?
Cudownie. Patrzysz z optymizmem na jego przyszłość?
Lot.
Good.
Z ogromnym.
He's the future, the coming future of Lalibela.
Jego przyszłość to przyszłość Lalibeli.
And we want him to do all his best to change his country, his people, for a better life.
Chcemy dla niego tego, co najlepsze, żeby zmienił swój kraj, ludzi i wiódł lepsze życie.